Cześć, ja mam na imię Blanka i tak, to jest ten dzień w miesiącu, gdzie nagrywamy ulubieńców! Woo! Pierwszym ulubieńcem będzie produkt typu podkład, ale nie do końca, ponieważ jest to BB Cream The Body Shop Tea Tree Flawless BB Cream. I to jest odcień 01, czyli ten najjaśniejszy. Bardzo lubię ten BB Cream, ponieważ ma taką lekką konsystencję, lekkie krycie, ale na tyle wystarczające, że na co dzień naprawdę nieźle się nadaje. Bardzo fajnie pachnie i jest dobrym rozwiązaniem dla osób o tłustej skórze, ponieważ ma w swoim składzie olejek herbaciany, czy tam olejek z drzewa herbacianego, przez co pozwala nam kontrolować błyszczenie się skóry, ogranicza pojawienie się jakichś tam wyprysków, zmian skórnych, a poza tym troszeczkę zakrywa wszelkie niedoskonałości. Czasami używając podkładów, które matują, może się zdarzyć, że Twoje zmiany skórne mogą być przesuszone. Absolutnie nie dzieje się nic takiego właśnie z tym produktem, także jeżeli szukacie produktu typu BB Cream albo podkład o lekkim kryciu, to polecam Wam właśnie ten produkt, chociaż ostrzegam, że on ma tendencję do lekkiego jednak utleniania się, czyli on przyciemnia się w ciągu dnia, ale dla mnie to nie jest taki duży problem, ponieważ to nie jest przyciemnienie o dwa odcienie czy trzy, to jest tylko delikatne przyciemnienie, a mi to zupełnie nie przeszkadza, ponieważ i tak nieźle dopasowuje się do koloru mojej skóry. Jedyny minus tego produktu moim zdaniem to to, że no nie był tani. Ja dokładnie nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam, no ale produkty z The Body Shop nigdy nie należą do najtańszych, ale jeżeli macie jakąś tam kwotę przeznaczoną na dobry BB Cream, to polecam Wam właśnie ten. Następnym ulubieńcem, a tak naprawdę parą ulubieńców, są produkty do ust. Mam tutaj szminkę i błyszczyk do ust. I tak, to jest szminka 150 Stellar Pink Color Sensational Maybelline, czyli jedna z tych szminek, o których mówię do znudzenia non-stop. I to jest taki różowy, różowo-perłowy kolor. On sam w sobie no nie jest super, ponieważ ma właśnie w sobie tę perłę. Ale jeżeli położę ten błyszczyk z NYXa, który nazywa się beige, a nie jest w ogóle beżowy, jest różowy. I właśnie to połączenie daje nam taki niesamowity, fajny efekt naturalnych, różowych ust, ale jest to taki kolor, który sprawia, że nasza skóra jest taka świeża, wypoczęta i bardzo, bardzo dziewczęca. Ja bardzo lubię te produkty, ponieważ jeden i drugi pięknie pachnie. Te szminki z Maybelline pachną jak szminki z Maca, więc jeżeli Wam się podoba ten zapach makowskich szminek, to na pewno spodoba Wam się właśnie tamten. No a produkty z NYXa, wiadomo, O, pachną przepięknie, jak lody, jak jakiś deserek. No i sam kolor jest bardzo fajny. Ja lubię te błyszczyki, ponieważ one nie sklejają ust, a bardzo są napigmentowane, czyli tak naprawdę można ich używać samych, bez żadnej szminki. Ale właśnie ja znalazłam sposób na te dwa produkty i one razem super siebie uzupełniają. Następnie troszeczkę z wyższej półki cień do powiek w kremie, to jest akurat Benefit, to jest odcień Bikini Tini. Ja mam też produkt z Maybelline Color Tattoo, który nazywa się chyba Barely Blended, który jest bardzo, bardzo podobny właśnie do tego cienia. No ale jakoś w tym miesiącu częściej sięgałam właśnie za produkt z Benefita. Bardzo go lubię, jest kremowy, zostaje na powiece bardzo, bardzo długo. Jest naturalny, ponieważ ja na co dzień maluję się naprawdę delikatnie. Więc bardzo, bardzo go lubię. No był drogi niestety, więc jeżeli szukacie fajnego produktu w kremie, to możecie również spojrzeć na te z Maybelline Color Tattoo, ale ten jest naprawdę bardzo fajny i warty uwagi. Następnie mamy eyeliner w płynie z firmy... Upuściłam go. Z firmy <laughs> Essence i nazywa się Liquid Ink Eyeliner Waterproof. No, on jest wodoodporny, ja, jak już wiecie, używam jak tylko mogę różnych produktów wodoodpornych. I on jest fajny, malutki, kompaktowy, bardzo wydajny, ma super pędzelek, ponieważ jest mega cieniutki. Nie mogę wyjąć. Jest mega cieniutki, czyli bardzo precyzyjny, pomaga zrobić naprawdę niezłą kreskę. Ja w ogóle dzisiaj mam kreskę zrobioną właśnie tym produktem. To możecie zobaczyć, jak to wygląda. Mi się podoba. Ja uważam, że on jest bardzo łatwy w użyciu i nadaje się dla początkujących, chociaż z drugiej strony dla początkujących wodoodporny eyeliner to nie najlepsza opcja, bo jeżeli popełnicie jakiś tam błąd, to będzie go ciężej usunąć, ale jeżeli już jesteście wprawieni albo nie boicie się wodoodpornych produktów, to polecam Wam właśnie ten produkt. Z racji tego, że wrzesień był cały pod hasłem Lady Gaga, ponieważ byłam 27 września na jej koncercie, no to nie mogło być inaczej, nie mogły się nie pojawić jej perfumy w ulubieńcach października. To jest zapach, który nazywa się Fame. Są fajne, ponieważ są czarne i to są pierwsze na świecie perfumy, które są właśnie czarne, że nie mają czarnej buteleczki, tylko same w sobie ten płyn jest właśnie czarny, ale oczywiście po zetknięciu z tlenem zamienia się na bezbarwny, więc nie bójcie się, nie poplami Wam ubrań. Ja lubię ten zapach, ponieważ jest mega słodki, ciepły. Ja uważam, że jest bardzo trwały, ale ja zawsze pamiętam, żeby go stosować w miejscach, gdzie skóra jest najcieńsza, to wtedy on wnika w skórę i dłużej się utrzymuje. Bardzo lubię design tej buteleczki, ponieważ jest taki moim zdaniem wyrafinowany i taki tajemniczy, bo to wygląda jak taki eliksir. Dlatego bardzo, bardzo lubię te perfumy. No i tak jak mówię, zapach jest idealny w zimnych miesiącach. Następny ulubieniec to duo, bronzer i róż z Elfa.
Wygląda to w ten sposób. To jest w ogóle zamiennik dla NARS Laguna i Orgasm, czyli Laguna bronzer i Orgasm, Boże, nie blush, róż, <laughs> róż do policzków. No taka troszeczkę może oszustwo, tak? Bo to jednak Elf stworzył to duo właśnie na podobieństwo Narsa. No ale tak czy inaczej, bardzo, bardzo lubię to połączenie. Ten bronzer ma w sobie delikatny błysk, to nie jest matowy bronzer, więc do konturowania nie bardzo się nadaje, ale do ocieplania skóry na pewno. A ten róż to jest święty graal, <laughs> ponieważ to jest takie przełamanie brzoskwini z różem, z delikatnym takim złotym pobłyskiem, czyli idealnie nadający się na jesień, ponieważ rozświetla skórę, sprawia, że jest bardziej wypoczęta. Ja bardzo lubię nawet opakowania tych produktów z Elfa. No i przede wszystkim to jest bardzo, bardzo tania opcja, ponieważ jak wiecie, Elf to zawsze ekonomiczne rozwiązanie i uważam, że te produkty z Elfa są całkiem niezłe. I takim sposobem dochodzimy do dwóch ostatnich produktów, a są to dwa lakiery do paznokci, a w zasadzie lakier do paznokci i top coat. Lakier to Rimmel Lycra Pro 400 Blue Vogue i to jest taki granatowy z delikatnym połyskiem, ja bym powiedziała refleksem, o, nazwałabym to refleksem. Ja uwielbiam granatowe lakiery do paznokci, nawet teraz mam na paznokciach taki granat połączony, ja właśnie nigdy nie wiem, jak nazwać te kolory, z, o nie wiem, z mlekiem, ja bym to nazwała, granat z mlekiem połączony, a to akurat jest lakier Chanel, ale to innym razem o tym. <laughs> Właśnie ten kolor, ten granat z Rimmela był rewelacyjny, praktycznie w ogóle nie schodził z moich paznokci, nie zmywałam go, znaczy zmywałam i malowałam ponownie. Naprawdę bardzo, bardzo go lubię. I właśnie zawsze na górę kładam top coat z Sally Hansen Diamond Flash. To jest moim zdaniem najlepszy top coat, którego używałam do tej pory, ponieważ przedłuża trwałość mojego lakieru o tydzień. I to byli wszyscy moi ulubieńcy październikowi. No i tak jak mówiłam miesiąc temu w ulubieńcach września, co miesiąc będzie na moim kanale pojawiało się rozdanie. W zeszłym miesiącu w rozdaniu wygrała Anita, a w tym miesiącu zapraszam Was również bardzo gorąco. I co mamy tutaj do rozdania? <laughs> Pierwszym zestawem jest zestaw lakierów do paznokci z Essie. Mamy dwa lakiery. Jeden to granat, który bardzo przypomina mi właśnie ten lakier z Rimmel. Tyle tylko, że to jest Essie, czyli jest to zupełnie inny poziom lakierów. Dużo lepsze są te lakiery, dużo trwalsze, łatwiejsze w aplikacji i do tego top coat, który jest taki brokatowy, holograficzny, przypomina mi kulę dyskotekową. I w tym zestawie jest również pilniczek do paznokci, który jest szklany, wydaje mi się, nie jestem pewna, bo oczywiście nie otwierałam tego zestawu.
Ja uważam, że ten zestaw jest naprawdę bardzo fajny, ponieważ to są takie idealne kolory właśnie na jesień, na chłodne miesiące, bo tak jak mówię, jestem zakochana w granatach ogólnie, <laughs> więc pomyślałam, że Wy też polubicie ten zestaw. A drugą częścią rozdania jest mój ulubieniec z zeszłego miesiąca, czyli masełko do ust z Nivea o zapachu jagodowym. Ja uwielbiam te masełka i mam już ich teraz 5 w różnych częściach domu, w różnych smakach, bo naprawdę uważam, że są genialne. I właśnie te dwie rzeczy <laughs> są do wygrania w moim rozdaniu. Zasady się nie zmieniły od zeszłego miesiąca, czyli by wziąć udział w rozdaniu, proszę zostawcie swój komentarz na dole pod tym filmikiem i napiszcie, co było Waszymi ulubieńcami w tym miesiącu. Jak również proszę Was o zostawienie kciuków w górę dla tego filmiku. Kolejnym warunkiem rozdania jest polubienie mojej strony na Facebooku, mojego fanpage'a. I to były wszystkie zasady tego rozdania. Jeżeli nie macie 18 lat, musicie mieć zgodę rodziców, by wziąć udział w tym rozdaniu. No i cóż, powodzenia! Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do moich poprzednich filmików i pamiętajcie, że możecie mnie znaleźć na Instagramie, na Facebooku i na Twitterze. Pa, pa!